Dzisiaj porozmawiamy sobie o tematyce troszeczkę tak jakby odbiegającej od tego, o czym wcześniej rozmawialiśmy, ale jest to niezwykle istotna rzecz, jeśli mówimy o kontekście kształtowania sylwetki oraz bardzo często naderinterpretowana przez ludzi na siłowniach czy wchodzących w jakikolwiek sport. A mówimy tutaj o diecie, a raczej podstawie dietetyki, która jest y, potrzebna dla nas, szczególnie jeśli mówimy o kształtowaniu sylwetki. W innych sportach troszeczkę można dietę zepchnąć na dalszy stopień, ale jak już mówimy o tym, że właśnie chcemy rozbudować troszeczkę masy mięśniowej, czy chcemy schudnąć, czyli takie typowe problemy osób, które przychodzą na siłownię i chcą coś sobie zmienić, no to takie podstawy powinniśmy znać. I zacznijmy sobie od pierwszego takiego mitu. Większość ludzi przychodzi i myślą, że muszą mieć taką właśnie specjalistyczną dietę, specjalnie skrojoną pod nich, specjalne produkty, że są tak zwane jakieś superfoodsy, czyli specjalne rzeczy takie specjalne, że jak się je zje, to od razu chudniemy, od razu mamy formę i, i, i tak to właśnie wygląda i naprawdę ludzie wierzą w takie rzeczy. I teraz tak, ja rozwijam ten mit i mówię o tym, że jeśli nie jesteś chory na przykład na chorobę Hashimoto, nie masz problemów z przyswajaniem węglowodanów, nie masz jakichś problemów innych zdrowotnych właśnie związanych właśnie z jedzeniem, czy nie jesteś uczulony na gluten, czy nie masz jakichś niestrawności, to dieta powinna być jak najbardziej normalna. Co ja rozumiem normalna? Czyli nie usuwamy żadnych produktów, ale patrzymy bardziej na ten tak zwany bilans kaloryczny w momencie, kiedy chcemy chudnąć, bo jeśli chcemy po prostu schudnąć, to po prostu wystarczy obniżyć ten pułap kalorii, który my spożywamy. I tak naprawdę tylko to nam jest potrzebne. I to jest jedna, jedyna zasada. Obniżamy bilans kaloryczny. Ale oczywiście w praktyce nie jest to takie proste, ponieważ potrzebujemy takiej pewnej świadomości odnośnie tego, co, ile posiada kalorii oraz umieć odróżniać te główne trzy makroskładniki, jakimi są białka, węglowodany i tłuszcze. I to jest tak jakby podstawowa wiedza, która każda osoba, która trenuje na siłowni, powinna chociaż mniej więcej przez taki pryzmat yy, wiedzieć. Yy, I teraz tak, białka to jest to po prostu taki budulec naszych mięśni. Bez białka nie zbudujemy masy mięśniowej. Yy, no tak oczywiście pokrótce mówiąc, co to, to jest dla nas istotne. Ja wyciągam te rzeczy, bo wiadomo, że białka też ma funkcję no, budu, budu, budulcową dla hormon, błon hormonowych w naszym ciele, no ale to takie kwestie już nie będę tego poruszał. Węglowodany i tłuszcze to są tak zwane źródła energii, które my mamy. I troszeczkę inna jest specyfika węglowodanów oraz inna jest specyfika tłuszczy, ponieważ węglowodany również wpływają na regenerację. Czyli tak jakby ten hormon, który nam się udziela, czyli ta insulina, która później przez to, jak na przykład bardzo często odczuwane, że zjemy jakiś posiłek taki wysoko węglowodanowy, to nam się zaczyna chcieć spać, ponieważ ta insulina w taki sposób, że wtedy te procesy regeneracyjne nam się też dodatkowo załączają.
Aczkolwiek są to inne troszeczkę procesy niż jeśli mówimy o białku, bo z węglowodanów i z tłuszczy nie zbudujemy masy mięśniowej. To jest jakby tylko źródło energii. E, tłuszcze troszeczkę w inny sposób działają, bo nie mamy po nich właśnie tych właśnie skoków tej insuliny, czyli nie mamy tego procesów regeneracyjnych od razu włączonych. Jeśli ktoś trenuje na siłowni, to na pewno często właśnie słyszał, że trzeba zjeść banana po siłowni. To jest taki standardowy mit, posiłek potreningowy. Znaczy może nie mit, no bo to jakieś tam swoje gdzieś tam podwaliny ma, ale oczywiście zostało nadinterpretowane, że od razu trzeba już wchodząc do szatni tego banana zjeść, bo inaczej nie zbudujemy w ogóle masy mięśniowej. Tak to oczywiście nie działa, to jest zbyt, zbyt uproszczone, ale właśnie banan to jest, są węglowodany, ale węglowodany również rozdzielamy na proste i węglowodany złożone. Węglowodany złożone dłużej się rozkładają do trzech godzin w naszym ciele, a proste praktycznie od razu. Czyli ten banan był spożywany po tym treningu siłowym, dlatego żeby od razu włączyć te procesy regeneracyjne i od razu, żeby to ciało troszeczkę zwolnić z naszych obrotów, tak? Czyli ja, jest oczywiście podłoże prawdy naukowe w tym, żeby jeść tego banana, ale z drugiej strony, jak ja widziałem ludzie, którzy po prostu nadinterpretowali to wszystko, że od razu banan, nie zdążą się przebrać, od razu odżywka białkowa, no to, to było takie dość śmieszne, bo tak naprawdę czy zjemy to piętnaście minut, pół godziny, czy nawet godzinę tak naprawdę po treningu, to kompletnie nie będzie znaczyło dla nas w kontekście całego rozwoju holistycznego sylwetki. Ale co ma znaczenie? To, że jeśli w diecie będziemy mieli za mało tego białka, to nie zbudujemy tej masy mięśniowej. Jeśli będziemy mieli zbyt dużo węglowodanów i tłuszczy powyżej naszego pułapu kalorycznego, będzie nam się to odkładało w tkankę tłuszczową zazwyczaj. I tak zazwyczaj jest. Czyli powiedzmy, kto, osoba, która ma e, trzy tysiące kalorii, to jest taki jakby standard, że na tym ani ktoś nie tyje, ani ktoś nie chudnie. I w momencie taka osoba zapisuje się na siłownię, to tak, do tego bilansu trzeba dołożyć ten wydatek, który będzie na siłowni, czyli powiedzmy jest to trzysta kilokalorii. Czyli w tym momencie, kiedy miała trzy tysiące, to teraz ma trzy tysiące trzysta. I w momencie, kiedy ta osoba chce schudnąć, to wystarczy po prostu, że zostanie na takim samym pułapie, na jakim była, czyli na tych trzech tysiącach i sam ten deficyt kaloryczny się tworzy, że tak powiem, przez ten wysiłek na siłowni, czyli już trzysta kilokalorii ściąga nas z naszego tkanki tłuszczowej, troszeczkę idzie to w masę mięśniową i wszystko tak zwana rekompensacja naszego ciała następuje. Ale w momencie, kiedy chcemy przytyć w masę mięśniową, to musimy do tych kalorii jeszcze dodatkowo dołożyć kalorii, czyli już nie jemy trzy tysiące, czyli mamy trzysta, to powiedzmy dokładamy do tego jeszcze dwieście kilokalorii i wtedy musimy spożywać trzy i pół tysiąca kilokalorii. Ale teraz w momencie, kiedy my będziemy mieli przewagę węglowodanów i tłuszczy, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że te dodatkowe kalorie, które zjemy, będą nam się odkładały w postaci tkanki tłuszczowej. A tego oczywiście też każdy nie chce, więc te dodatkowe kalorie powinny iść z białka, ponieważ w białku zazwyczaj mamy problemy, większość ludzi ma, że jest za mało białka. I w momencie, w którym my dołożymy te pięćset kalorii właśnie z białka, ta nasza masa mięśniowa będzie się powiększała.
I to jest pierwsza rzecz. Jeśli mówimy o typowym kształtowaniu sylwetki, i, i to jest ym, takie jakby niepodważalne. Nie ma, nie ma takich rzeczy, że jeden produkt ma jakiś jest superfoodsem właśnie, że on przez niego schudniemy, przez inny jest super niezdrowe właśnie, że na przykład właśnie fast foody czy coś są super niezdrowe. Oczywiście są to puste kalorie, ale tak jakby jeśli wszystko się mieści w tym naszym pułapie kalorycznym, to nie ma żadnego problemu, że my nawet codziennie możemy jeść tego fast fooda. Oczywiście są jeszcze mikroelementy, tak, i, i, ale to już tak jakby w kontekście czysto sylwetkowym rozmawiamy, nie mówimy o takiej diecie typowo prozdrowotnej. I, I w momencie, w którym my nawet będziemy codziennie jedli tego fast fooda, po prostu będziemy dostarczać pustych kalorii, nie będziemy tak jakby umacniać naszych walorów prozdrowotnych, ale te sylwetkowe możemy bezproblemowo osiągać. I to jest pierwsza rzecz, która po prostu każdy powinien wiedzieć, żeby nauczyć się kontrolować, jaki produkt ma ile kalorii, bo często ludzie myślą, że bardzo mało zjedzą, ale na wieczór na przykład jedzą, no nie wiem, pół słoika masła orzechowego, a masło orzechowe ma sześćset kilokalorii w stu gramach i, to, i myślą, że, że objętość to jest takie nic, bo to jest nic przecież. No ale to miało bardzo dużo kalorii, tak? Czyli pół słoika to może mieć tysiąc osiemset kilokalorii. Jedliśmy sobie tak, o, a nawet nie jesteśmy syci. Czyli musimy dobrać produkty, które mają mało kalorii raczej, są syte, w odpowiedni sposób, dzięki nim się lepiej czujemy. Są raczej lekkostrawne, nie, nie musimy jakichś tam ciężkich tych produktów, bo jak będziemy taki ciężki ten posiłek zjemy, to później też tak jakby energetycznie gorzej to wszystko wygląda, bo ponieważ więcej czasu potrzebujemy na trawienie tego. I to jest to, ale jeśli mówimy już na przykład o sportach wytrzymałościowych, to tutaj białko troszeczkę na taką kwestię marginalną zaczyna spadać, ponieważ jeśli mamy na przykład biegniemy maraton, albo trenujemy, nie wiem, sztuki walki chociażby, gdzie są te bardzo duże, mocne zrywy energetyczne, my musimy mieć dużo więcej węglowodanów i tłuszczy w takim diecie, żeby po prostu ten trening był wydajny, bo inaczej nie będziemy sukcesywni w tym treningu, ale powiedzmy, że w takich sportach ta sylwetka schodzi już na drugi plan. I to też musimy umieć rozgraniczyć, czyli musimy odróżniać te białka, węglowodany, tłuszcze w zależności od kontekstu, jaki my sport trenujemy. I jak typowo na siłowni chcemy zmienić, rozbudować tą sylwetkę, tak, to przewaga białka, mniej węglowodanów i tłuszczy. Najlepiej w ogóle jakbyśmy sobie wybrali bardziej dominujące źródło, czyli albo węglowodany, albo tłuszcze, żeby były w naszej diecie, jeśli mówimy w kontekście kształtowania sylwetki. Ale jak już mówimy o sportach wytrzymałościowych, obniżamy białko, a podwyższamy wysoko właśnie te makroskładniki, które dodają nam energię. I wtedy tak jakby ten trening będzie w pełni, my w pełni będziemy się rozwijać i poprawiać nasze wyniki, czy właśnie też, no przykładowo też rekordy siłowe, no bo to powiedzmy, że ten siłowy sport również tak jakby akurat w tym kontekście sportów wytrzymałościowych się łączą ze sobą, z tym, że siłowy to jest jeszcze większa pula kalorii, ponieważ y, energia się bierze i siła, siła i energia bierze się z kalorii, więc tak jak wiem, że Ciężarowcy zazwyczaj, no każdy wie, jakie mają gdzieś tam te sylwetki, bardzo takie mocne, to wiem, że nawet potrafią po dziesięć tysięcy kalorii jeść, żeby po prostu mieć siłę to dźwignąć. Osoby, które trenują sporty wytrzymałościowe, wiem, że też jedzą dużo, ale to powiedzmy, nie wiem, po pięć, po osiem tysięcy potrafią jeść, yy, więc, więc tak jakby to jest w zależności od tego, jaka jest specyfika sportu. Oczywiście każdy produkt ma mniej, więcej mikroelementów, yy, aczkolwiek jest to już rzecz troszeczkę mniej ważna w kontekście właśnie tego samego sportu, a ja głównie Wam wszystko przedstawiam o tej części bardziej sportowej. Fajne są aplikacje, dzięki którym na przykład, y, które wpisujemy i która nam pokazuje, co ma, ile kalorii i tak naprawdę nie potrzebujemy żadnego dietetyka, żadnej wiedzy, jeśli po prostu chcemy troszeczkę schudnąć. Jeśli mamy jakieś problemy zdrowotne, no to musimy już wtedy udać się do takiej osoby, która się tym zajmuje profesjonalnie i zawodowo. Bardzo dziękuję za uwagę.